Pamiętam, jak kilka lat temu moja córka, wróciwszy ze szkoły, opowiedziała mi zbulwersowana, jak jeden z uczniów polecał innemu obejrzenie filmu, którego bohater wyleczył się z homoseksualizmu. Homoseksualizm nie jest chorobą, nie można więc się z niego wyleczyć. Ten film fałszuje rzeczywistość, zaprotestowała moja córka, wdając się w nim w intensywną dyskusję. Dyskusji przysłuchiwał się jej kolega, który jest osobą nieheteronormatywną, w którego obronie stanęła. Witajcie w podcaście Pokój Nastolatka, w którym eksperci i ekspertki z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę dzielą się wiedzą o tym, jak wspierać dzieci i młodzież zmagające się z przemocą rówieśniczą i wykluczeniami. Jak pokazują dane UNICEF, tego problemu doświadcza prawie połowa polskich nastolatków. Nazywam się Natalia Tur, jestem socjolożką i mediatorką rodzinną i do poprowadzenia podcastów zaprosiła mnie IKEA, która od wielu lat podejmuje działania mające na celu przeciwdziałanie wykluczeniu dzieci i młodzieży. W tym roku, przy okazji obchodów Międzynarodowego Dnia Przeciwko Przemocy i Nękania, IKEA i Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę tworzą wspólnie serię podcastów. Podejmowane tematy pochodzą z realnych rozmów dzieci i młodzieży z telefonu zaufania 116 111, który Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę prowadzi od 13 lat, udzielając bezpłatnej i profesjonalnej pomocy psychologicznej i prawnej. Dziś z psycholożką Anną Czołnik z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę porozmawiamy o prześladowaniu osób LGBT+ w szkołach. Cześć, Aniu.
Cześć, bardzo mi miło.
Mnie również. W fundacji pracujesz w programie pomocy telefonicznej jako konsultantka telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży 116 111. Czy telefonują do Was osoby LGBT+? Z jakimi problemami?
Tak, telefonują. Gdybym miała powiedzieć tak pokrótce, z czym do nas dzwonią, no to bym powiedziała, że ze wszystkim i z tym, z czym dzwonią do nas nastolatkowie w ogóle. To znaczy, tutaj ten problem jest o tyle złożony, że jest cała baza problemów tego wieku nastoletniego, z czym się mierzą absolutnie wszyscy i przez co przechodzą osoby również heteronormatywne. Tylko dochodzą jeszcze kwestie dodatkowe. I tutaj te osoby LGBT+ mówią przede wszystkim o braku akceptacji. Mówią o braku zrozumienia, o tym, że często są wykluczane, że zostają tak naprawdę same z tym, co się u nich dzieje. Bardzo często jest też tak, że po prostu nikt nie wie o tym, jakiej są orientacji, czy jakiej seksualnej, czy jaką mają tożsamość płciową. I to odrzucenie i brak zrozumienia jest na różnych płaszczyznach, bo to z jednej strony jest odrzucenie i brak zrozumienia ich samych do siebie, z drugiej strony rodziny, rówieśników, szkoły, no i też tak naprawdę całego otoczenia, to znaczy mam tu na myśli nasze społeczeństwo, państwo. Także ten sygnał, że są wykluczani, płynie tak naprawdę z różnych bardzo stron. I oni w tym wszystkim są gdzieś tam pomiędzy. I tak naprawdę właśnie mówiąc o tych relacjach z rodziną, z rówieśnikami, no nierzadko się pojawia temat przemocy. I niestety ona się oczywiście łączy z tym właśnie odrzuceniem i z tym brakiem akceptacji.
No właśnie, bo aż 70% młodych osób LGBT+ doświadcza tej przemocy, prawda? Jak wynika z badań w szkole, na ulicy, w internecie, tylko dlatego, że są nieheteronormatywne.
Tak. I oni bardzo często nam o tym mówią. To jest przemoc i psychiczna, i fizyczna, też na tle seksualnym, więc ona ma różne formy. Jest też ze strony różnych osób, bo tak jak właśnie mówiłam, i rodziny, i otoczenia. No i ona mocno wpływa na to, jak oni się czują, ponieważ oni mówią o swoim samopoczuciu, które bardzo często jest obniżone. Nierzadko mówią o depresji. Często bardzo też mówią o samookaleczeniach, o napięciu, o tym, że właśnie nie radzą sobie z tym, że są z tym sami. I mówią o lęku. To bardzo często się pojawia, że żyją w bardzo dużym poczuciu lęku, takiego zagrożenia. To, co też różni ich od osób, które do nas dzwonią, które nie są osobami LGBT+, to to, że mówią o właśnie tym poczuciu zagrożenia, które powoduje, że chcą wyjechać z kraju, że nie chcą tu być, że się boją tu być, że nie widzą dla siebie tej przyszłości. Myślę, że to jest taki ważny element, bo to rzadko słyszymy od innych osób. To jest jednak bardzo charakterystyczne właśnie dla tej grupy. To poczucie ciągłego zagrożenia. Też przy wyjściu na ulicę, przy wyjściu do szkoły, że po prostu nie mogą być sobą. No i niestety to samo poczucie u nich bardzo często jest obniżone i też wspominają o atakach paniki, ale też o myślach samobójczych. Mówią o zamiarach, o próbach samobójczych. Brzmi to dosyć katastroficznie, ale no niestety u nas w telefonie my to tak słyszymy, trochę tak jest.
I jak osoba, która słyszy o tych problemach, już nie mówię o was jako o rozmówcach, ale na przykład rodzic dziecka LGBT+ albo kolega z klasy lub nauczyciel, słysząc, że doświadcza przemocy, jak może pomóc, co może zrobić?
Myślę, że to sporo zależy od tego właśnie, jaką mamy rolę. Czy jesteśmy rodzicem, czy jesteśmy nauczycielem, czy jesteśmy dzieckiem.
Jeżeli miałabym dać taką pierwszą odpowiedź, reagować. To znaczy nie być obojętnym, nie zostawiać tego.
Mhm. Nie być obojętnym.
I tutaj niezależnie, czy jesteśmy rodzicem, czy jesteśmy nauczycielem, czy dzieckiem, który to obserwuje, rówieśnikiem, to przede wszystkim podejmować działanie, pokazywać, że nie jesteśmy na to obojętni, że widzimy tą przemoc, że się na nią nie zgadzamy, że też nie dajemy przyzwolenia na to, żeby ona eskalowała. W przypadku osób LGBT+ bardzo ważne jest właśnie okazanie tego wsparcia, tego, że my jesteśmy z tą osobą, że nie zgadzamy się na to, żeby ona była przez kogoś krzywdzona. Więc takie pierwsze działanie to w ogóle okazanie tego, że nie dajemy przyzwolenia na tą przemoc i okazanie wsparcia tej osobie. Jeżeli jesteśmy rodzicem, to na pewno warto porozmawiać ze swoim dzieckiem. Jeżeli dowiemy się, że doświadcza przemocy, przede wszystkim okazać mu wsparcie i takie zainteresowanie, dać mu takie poczucie troski tego, że jesteśmy przy nim, że go nie zostawiamy. Zapytać, czego potrzebuje. Myślę, że takie bycie przy dziecku w pierwszej chwili, jeżeli doświadcza przemocy, jest najważniejsze, żeby po prostu wiedziało, że nie jest w tym samo, że my to widzimy, że my się na to nie zgadzamy. No już samo to, że nam o tym mówi, też jest bardzo ważnym elementem, to znaczy takim, który warto docenić, bo no my to słyszymy w telefonie.
Że ma do nas zaufanie, że dzieli się z nami.
Dokładnie, dokładnie. My to słyszymy w telefonie, że często dzieci obawiają się pójść do rodziców, o czymś im powiedzieć. Tutaj jest wiele powodów, to znaczy obawiają się odrzucenia, braku zrozumienia, braku czasu, tego, że kiedyś to było inaczej, masz sobie radzić sam.
Mhm.
No, powiedzmy, to jest jakiś mały element tego, co my słyszymy od dzieci, tak?
Mhm.
Dlaczego do tych rodziców nie idą. Ale na bazie tego, co my słyszymy, właśnie mogę powiedzieć, że najważniejsze jest to, żeby być przy tym dziecku, pokazać mu to swoje zainteresowanie, żeby nie bagatelizować jego problemu, żeby go wysłuchać. I to jest raz, zająć się tą sprawą, zapytać, czego dziecko potrzebuje, czy na przykład nie chciałoby też na przykład pomocy psychologicznej, czy jest coś, co możemy dla tego dziecka zrobić. No i dwa, zobaczyć, jakie mamy możliwości właśnie zareagowania, to znaczy, kto tej przemocy się dopuścił i na ile jesteśmy w stanie ją właśnie zgłosić, na ile możemy jakieś działania podjąć. No bo wyobrażam sobie, że trochę inna będzie sytuacja, jak na przykład dziecko usłyszało coś na ulicy od osoby, która, nie wiem, przejeżdżała na rowerze, pojechała i więcej tej osoby nie zobaczy. No tutaj trudno będzie, nie wiem, ją zidentyfikować, coś z tym tak naprawdę zrobić.
Mhm.
Ale jeżeli doświadcza tej przemocy na przykład w szkole, w jakiejś grupie rówieśniczej, do której my mamy dostęp, no to warto w takiej sytuacji rzeczywiście podjąć działania, czy pójść do szkoły, do psychologa, do pedagoga, wychowawcy, czy podjąć rozmowę też na spotkaniu rodziców, czy porozmawiać bezpośrednio z rodzicem właśnie tego dziecka, jeżeli na przykład to jest, nie wiem, sąsiad. Rzeczywiście często jest tak, że to otoczenie nawet nie wie, że nasze dziecko doświadcza przemocy i w momencie, w którym my to zgłosimy i też pokażemy jasno, że się na to nie zgadzamy, że chcemy tej reakcji, no to też możemy w ogóle zacząć działać. Możemy Wtedy szkoła może podjąć rozmowę z osobą, która jest sprawcą, ale też zacząć jakąś edukację w ogóle w tym kierunku.
Mhm.
No i tutaj jeszcze ta kwestia właśnie szkoły. No bo to bardzo ważne, żeby nauczyciel, psycholog, pedagog po takim zgłoszeniu podjął te działania, żeby rzeczywiście też jasno pokazać, że też w szkole nie ma zgody na przemoc.
Jakoś interweniował. Mhm.
Że szkoły w ogóle mają swoje procedury działania w przypadku przemocy, więc też wiedzą, jak reagować, co mają zrobić. Ale myślę, że jeżeli chodzi tutaj o właśnie osoby LGBT+, to bardzo ważne, żeby też edukować. To znaczy raz, że nauczyciele siebie o potrzebach, o tym, kim są osoby LGBT, czego potrzebują, ale dwa, też uczniów. Prowadzić właśnie lekcje na ten temat, żeby oni mieli wiedzę, bo często właśnie z braku tej wiedzy wynika ta przemoc.
W swoim spocie, czyli Fundacji Spocie LGBT plus ja, którego obejrzenie wszystkim polecam, zachęcacie do bycia sojusznikiem osób LGBT+. Co to znaczy, dlaczego to jest ważne i w jaki sposób można zachowywać się zarówno w sieci, jak i w środowisku, że tak powiem, realnym, w szkole, w klasie, jako sojusznicy osób LGBT+.
Kwestia sojusznictwa jest bardzo ważna i my też dlatego podjęliśmy ten temat w ten sposób. Nie chcieliśmy naszą kampanią trafiać do osób, które stosują przemoc, czy są odbiorcami tej przemocy, tylko właśnie chcieliśmy trafić do osób, które są obserwatorami i pokazać, że można przyjąć stronę osoby pokrzywdzonej i właśnie stać się jej sojusznikiem. Mamy poczucie, że często to właśnie reakcja tych osób jest najważniejsza. To znaczy one, pokazując swoje wsparcie, też pokazują tej osobie, która tą przemoc stosuje, że nie ma na to zgody i że jest więcej osób, że są osoby, które zareagują. W naszej kampanii mamy takie konkretne zasady, które mogą przeczytać sobie osoby i też jakoś wdrożyć. Przede wszystkim okazanie wsparcia, pokazanie, że wspieram osoby LGBT+, że wiem, że to jest ważne, że interesuję się tym, żeby one nie były właśnie same. Druga rzecz to jest to, że się nie śmieję z homofobicznych żartów, że reaguję na nie i
I jak można na przykład zareagować?
grunt, żeby pokazać, że to, co powiedziałeś, nie jest śmieszne, że mnie to nie bawi, że też nie zgadzam się na to, żebyś tak mówił o innych osobach, bo to je obraża, to może je krzywdzić i sprawiać, że się źle czują.
Mhm.
I tutaj też, jeżeli ktoś ma taką gotowość, no to fajnie też edukować taką osobę właśnie, z jakiego powodu ten żart kogoś obraża i też co taka osoba może przez to przeżywać. Ale że też te żarty umacniają stereotypy, one prowadzą do eskalacji przemocy, one napędzają tą całą przemoc. One często są takim właśnie początkiem, niby niewinnym żartem, który później może dalej stawać się po prostu regularną, ostrą przemocą wobec tych osób. Więc często osoby, które takie żarty powtarzają, nie zdają sobie z tego po prostu sprawy i już samo powiedzenie im o tym może dużo zmienić w ich postawie i sprawić, że zaczną zastanawiać się, zanim coś powiedzą.
Mhm.
To taka w ogóle ważna zasada, żeby się zastanowić, zanim się coś powie.
Mhm.
To, co my jeszcze mówimy w naszej kampanii, to to, żeby nie lajkować hejterskich komentarzy, żeby nie przesyłać dalej jakichś obraźliwych memów, żeby nie szerować właśnie jakichś wulgarnych czy w ogóle obraźliwych wpisów. I też jeżeli dopóki taki wpis jest, zanim go zanim zostanie zdjęty, tak, po zgłoszeniu, bo też chcemy, bo warto <laughs> zgłaszać.
Bo warto zgłaszać, prawda, administratorom różnych portali.
Dokładnie. To też warto napisać swój komentarz ze sprzeciwem, z tym, żeby pokazać też, że są osoby, które na takie komentarze, takie wpisy się nie zgadzają.
Mhm.
No liczymy na to, że one jak najszybciej zostaną zdjęte, ale wiadomo, że procedury to procedury i często to chwilę trwa, zanim taki post zniknie, więc to też jest ważne.
A czy na przykład takie działanie jak noszenie gadżetów tęczowych, na przykład moje córki tak robią, to maseczka, to torba, czy to też jest element jakiegoś pokazania bycia sojusznikiem?
Jasne, myślę, że to jest bardzo ważne. To znaczy tutaj też na przykład chodzenie na marsze równości, wywieszanie flagi, właśnie noszenie jakichś gadżetów, noszenie toreb.
Mhm.
To wszystko pokazuje osobom LGBT+, że jesteśmy, że ich wspieramy, że nie są sami, tak.
Że nie są same i wspieram. Mhm.
Wiem, że zauważenie właśnie takiego gadżetu czy flagi na ulicy rzeczywiście dodaje tym osobom otuchy, a w dzisiejszych czasach często też na ulicy zdarza im się słyszeć różne nieprzyjemne komentarze i wyzwiska, więc to trochę stanowi taką kontrę do tego i daje takie poczucie, że to nie jest tak, że wszyscy są przeciwko, tylko jest też sporo nas za, z, o, może z.
Mhm. Mhm. Czy może masz jakieś wskazówki dla rodziców, którego dziecko robi tak zwany coming out, czyli zwierza się, że jest LGBT+, jak reagować, jak nie reagować?
Przede wszystkim myślę sobie, że warto się ucieszyć. <laughs> Może to dziwna rada, uciesz się, ale chodzi mi o to, że to jest naprawdę duża rzecz, jeżeli dziecko do nas przychodzi i o tym mówi. To jest oznaka ogromnego zaufania. Bardzo często osoby LGBT czekają z tym, zbierają się, zastanawiają nad tymi reakcjami. Jak do nas dzwonią, to właśnie mówią, że obawiają się tych reakcji. Nie wiedzą, jak zostaną przyjęci. Nie wiedzą, jak będzie teraz wyglądało ich życie. Czasem słyszą różne komentarze na temat osób LGBT w swoich domach, no i nie wiedzą, jak to będzie w ich przypadku. Więc jeżeli przychodzą, to jest naprawdę okaz ogromnego zaufania i tego, że dziecko jest gotowe się z nami tym podzielić. Więc wyobrażam sobie, że temu może towarzyszyć wiele emocji. Można poczuć zaskoczenie, jakieś może rodzaj też strachu, niepokoju, co dalej, co teraz, może też jakąś złość na siebie, na dziecko. Może być mnóstwo różnych emocji. Tylko ważne jest, jak zareagujemy w pierwszym momencie, żeby też dziecko widziało, że bierzemy to, że tak powiem, na klatę i że ta informacja jest dla nas właśnie dobra, że dziecko nam okazało zaufanie i my się z tego cieszymy. No i to, jak sobie później poradzimy z tymi swoimi emocjami, jak to przyjmiemy, jak to przerobimy w sobie, no to to już jest druga sprawa. To znaczy, myślę sobie, że warto, jeżeli nie czujemy się pewnie w takiej sytuacji, to można zagrać trochę na czas. To znaczy pokazać dziecku to, że cieszymy się na przykład z tego, że nam o tym mówi, i powiedzieć, że wrócimy do tej rozmowy i dać sobie na przykład czas, jeżeli czujemy się zupełnie na nią niegotowi. To będzie lepsze, bo też pokazuje nasze zainteresowanie, to, że jesteśmy, że chcemy z dzieckiem o tym porozmawiać, że się tego nie boimy, ale potrzebujemy to sobie jakoś poukładać. Możemy powiedzieć wprost, wiesz, zaskoczyłaś mnie tą informacją, muszę się nad tym zastanowić, czy możemy do tego wrócić. I wrócić. <laughs> To jest też ważne.
Mhm, tak.
<laughs> Nie zostawiać tego na wieczne nigdy, tylko rzeczywiście do tego wrócić. To jest raz. Ale też to, żeby takiej idealnej sytuacji byłoby to, żeby przygotować się do takiej rozmowy, żeby mieć to jakoś przemyślane, ułożone i nawet jeżeli zostaniemy tym zaskoczeni, to żeby też umieć pokazać dziecku swoje wsparcie, miłość, to, że to między nami nic nie zmienia, że dalej jesteś moim <laughs> dzieckiem, że to jest jakiś twój element, ale to nie świadczy o tym, jaką ty jesteś osobą, to po prostu jest twoja cecha.
No właśnie, bo to tak, bo to też jest taki częsty błąd popełniany w społeczeństwie, że ludzie traktują orientację seksualną jako najważniejszą etykietkę określającą człowieka, prawda? Przecież tak nie jest, to jest jedna z wielu.
Dokładnie. No, orientacja seksualna czy tożsamość płciowa to jest nasza cecha, tak jak nasz wzrost, jak nasz kolor oczu.
Temperament.
To trochę tak, jakby ktoś akceptował wszystkich ludzi z niebieskimi oczami, ale z brązowymi czy jakimiś innymi już nie.
Mhm.
No, trochę się we mnie budzi wręcz taka złość właśnie, <laughs> jak o tym trzeba w ogóle mówić, no ale trzeba.
No, tak, i właśnie tak sobie myślę też, że to, że rodzic może poczuć różne emocje, takie jak złość czy strach, to można też wytłumaczyć dziecku, że to dlatego, że boję się na przykład o ciebie, boję się, że może cię spotkać jakaś nieprzyjemność i wykluczanie ze strony innych osób, ale mam też ogromną nadzieję, że to będzie szło w coraz lepszą stronę.
Jasne. Ja też myślę sobie, że tutaj ważne, tak, ta pierwsza reakcja jest ważna i właśnie to pokazanie, skąd nasze emocje się biorą, jest to bardzo ważne. Ale ja zawsze też jakoś idę w tym kierunku, żeby pytać dziecko, czego ty potrzebujesz?
Mhm.
Czy jakby mówiąc mi o tym, też jest jakaś potrzeba, która za tym idzie? Czy jest Coś, co ja mogę dla ciebie zrobić. Czy to jest tak, że mówisz mi o tym, bo chcesz, żebym wiedziała, czy mówisz mi o tym, bo chcesz, żebym wiedziała, wiedział, czy i na przykład też coś w związku z tym zrobił, bo czasem jest...
Może jakoś cię wsparł, może właśnie spotykają cię jakieś nieprzyjemności w klasie, na podwórku.
Dokładnie.
To jest też taka fajna przestrzeń do rozmowy o tym, prawda?
Dokładnie, jasne. I jak najbardziej, żeby to był właśnie <laughs> początek rozmowy. Nawet jeżeli nie w tej chwili, bo nie jesteśmy na nią gotowi, to że za jakiś czas. Ja myślę sobie, że ten czas warto wykorzystać na edukację, <laughs> to znaczy właśnie na doczytanie, dokształcenie się, zainteresowanie tematem osób LGBT. Są osoby, które po prostu nie mają tej wiedzy i tak naprawdę nie wiedzą, kim są osoby LGBT. Słyszą różne przekazy na temat tych osób i muszą się doedukować i dowiedzieć, muszą sięgać po rzetelną wiedzę i po prostu przygotować do takiej rozmowy. Zapytałaś mnie też, jak nie reagować. I ja myślę, że to jest też ważny element, żeby to wybrzmiało, żeby dziecko nie usłyszało od nas jakiegoś zaprzeczenia, że coś sobie wymyśliło, że to jest jakaś moda, tak, że mu przejdzie, że wyrośnie z tego, że teraz to wszyscy są LGBT.
Fanaberia.
Dzieci to nadal słyszą, więc tutaj tego słyszeć nie powinny. Zachować spokój, nawet jeżeli się <laughs> nie zgadzamy, nie wiemy, nie mamy wiedzy, przyjąć na spokojnie te informacje i jeżeli nie potrafimy porozmawiać w tym momencie, to dać sobie ten czas, ale żeby dziecko wiedziało, że my je słyszymy, że ta informacja do nas przyszła, że my ją akceptujemy, że my może potrzebujemy coś z nią zrobić, ale to nie zmienia nic między nami.
I że może na nas liczyć, jeżeli będzie działo się coś niepokojącego.
Tak, to bardzo bym chciała, żeby każde usłyszało.
Aniu, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki, bardzo mi miło.
Mi również. Drodzy słuchacze, drogie słuchaczki, mam nadzieję, że pomogłyśmy zrozumieć i zgłębić ten temat. Zachęcamy do dzielenia się tym nagraniem z innymi rodzicami i opiekunami, którzy mają w swoim otoczeniu dzieci i młodzież. Zachęcamy do wysłuchania pozostałych odcinków podcastu i do zajrzenia na stronę ikea.pl/pokój nastolatka.